Cześć, witajcie, z tej strony Krzychu TheGame i dzisiaj sobie zagramy, myślę, w najlepszą grę na telefon w stylu retro, która nazywa się The Walking Zombie dwa. Tak jak zapowiedziałem, tak zrobiłem i dzisiaj w to zagramy. Nie będę teraz nic mówił, bo zaraz się zacznie początek rozgrywki wraz z rozmową bohaterów. No i co dalej przedłużać? Zaczynajmy. Nie za ciekawie to wszystko wygląda.
If you need my help, just say a word. She's infected. We need to kill her immediately. She can turn any time. I know, but we need to save the child. It's her last wish.
It's a boy. How should we name him?
Hmm. Dobra, niech będzie. Nazwiemy go Zdzichu. Będzie śmieszne.
And how is his mother? She didn't look well. She disappeared. Watch out! Run!
Wow. Zapraszamy. Dobra, ja to wszystko wiem. Przełóż mi wystarczy. Tak jak powinno być. Jak się dwa razy stuknie, to się przybliży. Wiem to, bo już wcześniej w to grałem, ale w tej aktualizacji jest język polski, jak zauważyliście. Więc jest to dla Polak- dla nas na pewno fajne, ponieważ wcześniejsze gameplaye były po angielsku, w innym języku, więc nic tylko brać. Uuu, nasz, mój przyjaciel, najlepszy. Minigun. Nie ma tak ciężka broń. Ale za mało zadałem. siedemnaście. dwadzieścia byłoby najlepsze.
Ktoś jeszcze? Głodny? Ołowiu? Czy oni chodzą naokoło? Ta gra niewiele zajmuje. Więc tak naprawdę jest na większości urządzeń mobilnych. Telefonów, tabletów. dwadzieścia lat później.
The young hero grew with wanderers who found their refuge in the woods. Frank. They searched for equipment, food, and meds in the ruins of old cities. Lila. Members of the woodlands avoided idle lifestyle. Elder. They knew very well that staying means dying, or worse, not dying. Rooster.
Oto Zdzichu. Wczoraj się nieźle najebał.
The chosen one.
Dobrze. Chodźmy do tego Nestora. Co tam dla nas ciekawego ma? Mhm. No tak. Już się za to biorę. Co masz dla mnie kolego, który lubi zdradzać przyjaciół? Chyba karabin będzie najlepszym pomysłem niż M jeden Garand, który też nie ma słabej szybkostrzelności, ale karabiny do mnie bardziej przemawiają. Więc wyruszajmy. No tak. Trzeba się wyposażyć w potrzebne rzeczy.
I to wszystko. Dobrze, sobie zakręćmy kołem, co nam wypadnie. O, punkt umiejętności zawsze się przydadzą. O, to może tutaj. Tak, to się na pewno przyda. Mm, nie, myślę, że na razie jeszcze nie będę odbierał. Później. Co by tu wziąć? Patelnia. Nie. Łopata. O, mm, nie, to chyba jest to. Nie. Warto trafić w głowę. Ponieważ się wtedy zadaje trzykrotne obrażenia. No ale nie zawsze się uda. Nieprawdaż? Już. Czemu serią po dwa? Niepotrzebnie tracę amunicję. To wszystko? Dobrze. Dobrze. Na beczkę możesz liczyć. Czemu nie? Może Amanda coś dla nas ma. O. Co ty masz? Uuu, pistolet. Świetnie. Na pewno nam się przyda. A, mamy amunicję? No mamy. Tylko że tylko sto naboi. A to, na razie, a to bardzo mało. Boris ma. Co tam masz dla nas, kolego? Hmm. Brudna robota. Coś dla nas. No tak. Śmierdząca, oblazła gównem latryna. A my mamy dla niego przeszukać to. Exp zawsze się przyda. A poza tym i tak musielibyśmy to zrobić. To znaczy ja bym musiał, ale bo to jest część przecież rozgrywki. O, już. Hmm.
O. O, czapka. Na pewno to do, nam doda statystyki. O. Frank! Dawaj to ammo i tyle. Dzięki. A skąd on to wie? Ja cię nie wiem. No to tu idziemy. Tyle. No, w tej aktualizacji dodali nowe mapki, więc będzie długa rozgrywka. O, zaraz wam coś pokażę. Tak na przyszłość, jeśli będziecie, będziecie chcieli y, tą grę za, y, zainstalować u siebie y, na urządzeniu mobilnym, to patrzcie. To jest taki przyjemniaczek, co niepozornie wygląda jak śmieci. Jednakże rozgrywka jest taka, że on się tylko tak czai na nas, więc tutaj trzeba zawsze strzelać, trzeba uważać na śmieci. Jak jest zawsze takie coś tutaj, kamień i śmieci, to na to trzeba uważać po prostu. Bo nie ma po co zużywać, yy, no, czekajcie. Tu zmniejszymy trochę, żeby mnie było lepiej słychać. Można kontynuować. Nie ma co tutaj marnować. Gdzie jeszcze? Na ciebie zostawię coś specjalnego. No, jednego hita tylko. O, kolejny, widzicie? Tutaj na to trzeba uważać. Wiele tu jest mapek. Wcześniej jak grałem, to były chyba tylko cztery, a teraz dodali o wiele więcej, więc bossów będzie o wiele więcej, więc rozgrywka będzie naprawdę, ale to chyba naprawdę, raczej naprawdę emocjonująca. No bo jak wiadomo, walka z bossem zawsze jest najtrudniejsza. A tym bardziej jak się nie wydaje pieniędzy na grę. O, misja zakończona. Zawracamy. Albo nie. Jeszcze nie zrobimy tutaj misji i będziemy mieli od razu już ukończone. Jeszcze nie mogę odebrać tu wszystko. Chyba na razie nie będę wymieniał. I tak nie mam co kupić.
Powiedzcie w komentarzach, jakie filmy byłyby najlepsze, takie pół godziny no, nagrywki na telefon, czy raczej takie parunastominutowe, bo myślę, że jeżeli bym nagrywał po pół godziny lub dwadzieścia, to sądzę, że w paru odcinkach bym to zrobił. No może nie w paru, ale krótko by to trwało. No myślę, że w dwudziestu można by było to zrobić, więc zrobi się jeszcze parę misji i chyba to będzie tyle jak na ten odcinek. I oczywiście zostawcie lajka, suba. No i powiedzcie, co tam myślicie o, o tej grze. Bo według mnie grafika jest na spoko, na dobrym po poziomie. Nie ma na co narzekać. O, a to kolega. O, bandaże się zawsze przydadzą. Co tu mamy? O, tysiąc. Przyda się. Jeszcze do tej aktualizacji dodali limit y, oglądania reklam, więc teraz jest tylko dziesięć. W poprzedniej wersji można było oglądać ile się chciało i można było kupować sobie bronie, które były w takiej ilości złotych y, monet, no, za które można by było tylko zapłacić. No, a teraz takiej możliwości nie ma. Więc e, rozgrywka może być troszkę trudniejsza, bo handlarze można tylko kupować broń, ale ona nie będzie do, nie będzie porównywalna z tą mm, w sklepie. Po prostu. No dobrze, no to Frank tutaj. O, sto pięćdziesiąt nam da i jeszcze trzy tysiące. To się kupi świetne rzeczy. Wybaczcie za te reklamy, ale chyba raczej będę nagrywał z internetem. No bo trzeba odebrać zasobniki, albo po prostu będę po prostu to odbierał wcześniej. Dobrze. No to umiejętności to tutaj jeszcze sobie podniosę. No i to jedno do handlowania, żeby mi więcej wydał pieniążków. To był Boris. O, czapkę nam da. Dobrze. To się zrobi, ale najpierw się założy czapkę. O, mamy wytrychy. One są do otwierania sejfów. Jak widać, tutaj jest awaryjność siedemdziesiąt procent. Więc to zwiększa możliwość złamania takiego wytrychu. Większe szanse. Oczywiście też można kupić lepsze wytrychy, ale one oczywiście kosztują.
Mm, tu nie ma wytrychów. Zobaczmy, mam trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. Co by można tu kupić? No nóż by się na pewno przydał, ale kupię sobie kamizelkę bioochronną, bo nie mam nic na torsie. To sprzedamy. O. Nic nie mamy. No dobrze, zakładamy to dwa. Nie. Przesunę sobie. To dwa. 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 Dobrze. A to może sobie jeszcze coś zakupimy. O. Może buty i spodnie. No i to na tyle. O. To się nam na pewno przyda. To sprzedam. I to też. No, resztę nie będę sprzedawał. Dobrze. To co nam Frank ma do zaoferowania? Tutaj mamy tylko stare zapasy, ale Frank na pewno nam coś zaoferuje lepszego. O! Amunicja się zawsze przyda. Fabryka. Hmm, granaty. Czemu nie? Tu, tu. No to tak, najpierw zrobimy zniszczoną fabrykę. Później, a może tak, yy, zniszczoną, tak, zniszczoną fabrykę i stary dom i myślę, że to będzie na razie na tyle jak na ten odcinek. Bo nie mogę za, za dużo robić tych yy, yy, misji, ponieważ no zbytnio by się to wszystko wypaliło, tak? No bo można też od razu tylko to i później i to na tyle, a te zapasy to później. O, wyposażymy się w granaty. Patrzcie na to. To się nazywa rozroba. No. Tak się można bawić. Gdzie to jeszcze jest?
Gdzieś jeszcze? Nie. Hmm. O, jeszcze tu dwójka. I to na tyle. Ale myślę, że to nam dłużej zajmie, więc chyba tylko tą misję zrobię, a tamta będzie na jutro. Albo w pojutrze. Nie wiem, nie wiem. O, odchodzą. Gdzie? W której stronie? No tak, wolno chodzą. Wszyscy? No dobrze, no to wracamy do miasta. Oj, wybaczcie za te reklamy. Nie. No i już. Dobrze, no to tak. Idziemy do Franka. Wszystko skończone. Przyjmiemy. Tutaj od Nestora. Dobra. Niech porozmawiają.
Were you looking for me? Yeah, yeah. Sit down. We have quite a serious problem. We ran out of supplies last week. What? We're doing great. Look at that goulash. You don't want to know what it is made of, but I think we're all going to have a good sleep tomorrow. The winter is coming, and we need to prepare as best as possible. So, I have to bring supplies from your old house or be eaten as punishment, right? Well, when I was discussing it with Frank, he proposed to eat you first. What a jerk. Is there someone else who would like to eat me? Hard to say, but I heard Leela saying that you are as sweet as honey. <laughs>
No dobrze. Chyba jeszcze do handlarza i to będzie na tyle. Sprzedajemy wszystkie tutaj ochmany. Mamy półtora tysiąca. A więc można... Kupię sobie maskę. O! Trzeci poziom. Dobrze. Umiejętność. Handel. Tak. O. Czytaj. To się nam przyda. O. Zamienimy sobie wyposaż. I w to się wyposażę. Sprzedam mu. No i taka mowa końcowa. Zostawcie lajka i suba. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tej grze. No i co dalej? Kolejne odcinki będą... Będą jut- kolejny odcinek będzie jutro albo w pojutrze, więc oczekujcie. Do zobaczenia.